Cześć! W dzisiejszym filmiku omówimy sobie dwa prawa Kirchhoffa. Zobaczysz, czego dotyczą, w jaki sposób się je formułuje i przede wszystkim jak je wykorzystać w praktyce, czyli w zadaniach. Pełną listę praw obowiązujących na maturze z fizyki możesz bezpłatnie pobrać, klikając w link umieszczony w opisie tego filmiku. Natomiast jeżeli potrzebujesz kompleksowego wsparcia w przygotowaniu do matury z tego przedmiotu, to zachęcam Cię do zapoznania się z ofertą moich kursów online, którą znajdziesz na stronie kursy kropka fizyka która zrozumiesz kropka p l. A teraz już nie przedłużając, zapraszam Cię do dzisiejszego materiału. Jak już wiesz, dzisiaj zajmiemy się prawami Kirchhoffa i będzie ich dwa. Obydwa te prawa są związane z prądem i wynikają z zasad zachowania. Pierwsze prawo Kirchhoffa wynika z zasady zachowania ładunku, natomiast drugie z zasady zachowania energii. Zacznijmy od prawa pierwszego. Mówi ono, że suma natężeń prądów wpływających do węzła jest równa sumie natężeń prądów wypływających z węzła. Zacznijmy od tego, co to jest węzeł. Węzeł to będzie takie każde miejsce w obwodzie, w którym okaże się, że prąd wpływa i wypływa kilkoma gałęziami, czyli wpływa na przykład jedną, a wypływa dwiema, albo wpływa trzema, a wypływa dwiema, wpływa dwiema, wypływa dwiema. Kombinacji jest wiele, ale to nie jest po prostu zwykły przewód, w którym coś płynie, tylko właśnie coś się rozgałęzia albo coś się scala. I właśnie, i teraz to pra-, pierwsze prawo Kirchhoffa mówi nam, że suma natężeń prądów wpływających, to jest ten zapis, jest równa sumie natężeń prądów wypływających. To jest taki zapis głęboko matematyczny, czyli uż-, używamy sobie tutaj tego znaczka sumy i tu jest pokazane, co sumujemy. Prądy i T, i T, gdzie I jest od jeden do N. N to jest liczba tych prądów, czyli zobacz, jeżeli ja sobie napiszę tutaj, że mam takie prądy, no to wpływające prądy, wpływające, to są prądy numer jeden, numer dwa i numer pięć, wobec czego mogę napisać i jeden plus i dwa plus i pięć. Jeżeli bym chciała postępować zgodnie z tą konwencją, to musiałabym sobie nazwać, że to są prądy wpływające i ponumerowałabym je po prostu jeden, dwa, trzy, a te bym uznała za wypływające i też bym je ponumerowała jeden, dwa. I tutaj zgodnie z tym zapisem mm, N byłoby równe trzy, natomiast w tym miejscu M byłoby równe dwa. To jest po prostu taki zapis matematyczny, ale on oznacza tylko zwykłe dodawanie, czyli mam i jeden plus i dwa plus i pięć, odnoszę się do tych zapisów, a tu mam wypływające trzy i cztery, więc mam i trzy plus i cztery. Dlaczego to wynika z zasady zachowania ładunku? No bo tyle ładunku, ile wpływa do węzła, tyle samo musi wypłynąć. To trochę tak, jakbyś miał węża z wodą i woda wpływa jakimiś trzema, powiedzmy, dopływami, powiedzmy do stawu i potem z tego stawu wypływa dwoma wypływami. No to ile wpłynie, tyle musi wypłynąć. Staw to jest może zły przykład, bo w stawie woda może zalegać, ale mam nadzieję, że czujesz, o co mi chodzi. Ta woda nigdzie nie może się zgubić. Woda mogłaby wyparować, natomiast ładunek nie wyparuje, ładunek nie zniknie, ani też deszcz nie może padać w postaci ładunku, więc ładunek znikąd się nie pojawi. I spełniona jest zasada zachowania ładunku, dlatego, bo natężenie to jest ładunek, który przepływa w czasie. Czyli właśnie natężenie jest wprost proporcjonalne do przepływającego w czasie ładunku i dlatego mówimy, że to wynika, że to prawo wynika z zasady zachowania ładunku. Zobaczmy w prostym zadaniu, w jaki sposób z tego korzystamy. Zadanie jest następujące. Prąd o natężeniu dwa ampery wpływa do węzła, z którego wypływa dwoma przewodami. Natężenie prądu w pierwszym z tych przewodów jest równe zero przecinek osiem ampera. Oblicz liczbę elektronów przepływających w czasie dwóch sekund przez oba przewody. Zaczynamy od analizy. Prąd o natężeniu dwa ampery wpływa do węzła, z którego wypływa dwoma przewodami, czyli powiedzmy, że ten wpływający to będzie I, natomiast wypływający to będzie I jeden oraz I dwa. Natężenie prądu w pierwszym z tych przewodów jest równe zero przecinek osiem ampera, w drugim nie wiemy, natomiast mamy obliczyć liczbę elektronów przepływających w czasie dwóch sekund przez obydwa te przewody. Czyli powiedzmy, że N jeden to będzie liczba elektronów, która przepływa przez przewód pierwszy i N dwa to będzie liczba elektronów, która przepływa przez przewód drugi. Żeby skorzystać sobie z pierwszego prawa Kirchhoffa, to mogę napisać, że I jest równe I jeden plus I dwa, wobec czego jestem w stanie obliczyć prąd I dwa, to jest I minus I jeden. Czyli dowiaduję się, że w przewodniku numer dwa płynie prąd o natężeniu dwa ampery minus zero przecinek osiem ampera, czyli jeden przecinek dwa ampery. Natomiast dalej proszą mnie o to, żebym obliczyła liczbę elektronów, czyli trzeba sobie uświadomić, że natężenie przepływającego prądu to jest ładunek, który przepływa w czasie, a ładunek to jest, mm, ładunek wynika z tego, że przepływają elektrony w tym przypadku i tych elektronów jest N. N elektronów, każdy ma ładunek elementarny o wartości E, czyli jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. I my musimy to teraz przekształcić ze względu na N, czyli mamy I razy T przez E.
Przy czym obliczamy to w dwóch sytuacjach, czyli obliczamy N jeden dla prądu I jeden, T razy E, i w drugiej sytuacji N dwa będzie dla natężenia I dwa, T przez E. Podstawiam wartości. N jeden będzie równe I jeden, czyli zero przecinek osiem ampera razy dwie sekundy, podzielone przez jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. I to będzie równe zero przecinek osiem razy dwa daje jeden przecinek sześć, amper razy sekunda daje kulomb. A tu mam jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Kulomby się skrócą, jeden przecinek sześć się skróci i zostanie jeden podzielone przez dziesięć do minus dziewiętnastej, czyli dziesięć do plus dziewiętnastej, bezjednostkowy wymiar, bo to jest liczba elektronów. Analogicznie liczę N dwa. I dwa jest równe jeden przecinek dwa ampera, mnożę przez dwie sekundy, dzielę przez jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Amper razy sekunda da mi kulomb, jeden przecinek dwa razy dwa, dwa przecinek cztery kulomba przez jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Możemy to wklikać w kalkulator i będzie dwa przecinek cztery podzielone przez jeden przecinek sześć. Mm, I co mi tu wyszło? Jeszcze raz. dwa przecinek cztery podzielone przez jeden przecinek sześć. Halo, półtora. Dobra. Wychodzi nam półtora razy dziesięć do potęgi dziewiętnastej, czyli w przewodniku, w którym płynie prąd o większym natężeniu, oczywiście przepływa więcej elektronów w tej samej jednostce czasu. Natomiast teraz drugie prawo Kirchhoffa, które często dla uczniów jest problematyczne, natomiast są pewne reguły, które ułatwiają rozwiązywanie zadań z drugiego prawa Kirchhoffa i przy należytej staranności i mo-, powiedzmy może też powolności, żeby się nie pogubić, to prawo jest jak najbardziej mm, osiągalne. Drugie prawo Kirchhoffa mówi, że suma sił elektromotorycznych i spadków napięć w oczku sieci jest równa zero. I możemy to zapisać w ten sposób, na przykład jako znaczek sumy i siła elektromotoryczna jako epsilon i znowu znaczek sumy i napięcia. Często możesz tą wersję znaleźć również w takiej postaci, że zamiast U to piszemy I razy R, zgodnie z prawem Ohma, że R to jest U przez I, wobec czego U to jest R razy I, czyli I jako natężenie przepływającego prądu i R jako opór. Drugie prawo Kirchhoffa, tak jak już Ci wcześniej wspominałam, jest następstwem zasady zachowania energii. I teraz o co w nim chodzi? Ono będzie dotyczyło takich bardziej skomplikowanych obwodów i drugie prawo Kirchhoffa razem z pierwszym będzie pozwalało wyznaczać natężenia prądów przepływających w każdym oczku. O co chodzi z tymi oczkami? Ano chodzi o to, że zazwyczaj nie mamy takiego prostego układu, że mamy na przykład opornik, źródło napięcia, ym, I powiedzmy tyle, powiedzmy, że jeszcze jakiś drugi opornik, tylko zazwyczaj mamy coś takiego, że jeszcze na przykład tu może być drugie, drugie źródło napięcia, kolejny opornik. W jednym oczku może być też trzecie źródło napięcia, może być jakieś kolejne oczko, źródło napięcia, może być opornik, może być znowu jakiś opornik i tak dalej. Te układy mogą być bardzo skomplikowane. I teraz trzeba, jak, jak rozwiązać takie oczko? Czyli każde oczko to, każdy, yy, każde oczko to będzie właśnie taka malutka komóreczka, yy, w której możemy zaznaczyć, że cykl się odbywa w jakimś kierunku zgodnym lub przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. I właśnie drugie prawo Kirchhoffa razem z pierwszym ma za zadanie pokazać nam, w jaki sposób będzie płynął prąd. Ja sobie tutaj jeszcze w środku, powiedzmy, dorysuję trzeci opornik, trzeci, no kolejny raczej chciałam powiedzieć opornik. I teraz jak to rozwiązać? Po pierwsze musimy mieć podpisane wszystkie siły elektromotoryczne, czyli wszystkie te napięcia źródeł i wszystkie oporniki, czyli powiedzmy, że to jest epsilon jeden, epsilon dwa, epsilon trzy i epsilon cztery. Następnie musimy mieć opisane wszystkie oporniki R jeden, R dwa, R trzy, R cztery, R pięć, R sześć. I teraz zakładamy, że to są nasze dane, czyli znamy wszystkie epsilony, wszystkie siły elektromotoryczne, znamy wszystkie R-y, czyli wszystkie mm, opory, natomiast szukamy natężenia przepływającego prądu. Na samym początku w takim układzie w ogóle ciężko jest wyznaczyć kierunek przepływającego prądu, więc te kierunki wybieramy w sposób dowolny. Na końcu, jak wyjdą nam konkretne wartości, to po prostu jeżeli jakiś prąd wyjdzie ujemny, czyli na przykład minus trzy ampery, to wiemy, że zaznaczyliśmy błędnie kierunek i że prąd naprawdę w danym oczku sieci płynie w przeciwną stronę. Więc powiedzmy, że ja zaznaczam prąd jakiś I, który będzie płynął w ten sposób, czyli płynie w lewo, następnie ten prąd płynie do góry, płynie w prawo i dochodzi do węzła, co oznacza, że musi się rozgałęzić. Powiedzmy, że tędy przepływa prąd I, może ten niech będzie I jeden, i on się rozgałęzia na I dwa, a tu do dołu powiedzmy, że płynie prąd I trzy. Czyli prąd I dwa dalej płynie tędy i z kolei prąd I trzy płynie tędy i znowu napotyka węzeł, tak? Znowu napotyka węzeł. No i musimy zdecydować, co się dzieje. Powiedzmy, że ten prąd I dwa napiszę, że się rozgałęzia na, tu było już I trzy, czyli I cztery, a tutaj powiedzmy, że jest prąd I pięć. I cztery płynie w tym kierunku, I pięć płynie w tym kierunku, I cztery płynie tędy, tędy i tędy, no i wpływają dalej. I teraz zobaczmy, Co nam, co, co tutaj możemy rozpisać z pierwszego i z drugiego prawa Kirchhoffa? Zobacz, ile mamy niewiadomych. Napisałam, że mamy pięć różnych prądów, czyli potrzebujemy pięciu niezależnych równań, żeby to rozwiązać. Mamy trzy oczka, wobec tego z drugiego prawa Kirchhoffa będziemy mieć dwa równania, czyli trzecie równanie przydałoby, czyli będziemy mieć trzy równania, czyli dwa pozostałe przydałyby się z pierwszego prawa Kirchhoffa. Czyli zobacz, co ja zrobiłam. Najpierw płynął prąd I jeden i on się rozgałęział na prąd I dwa i na prąd I trzy. Czyli mogę napisać z pierwszego prawa Kirchhoffa, że I jeden jest równe I dwa plus I trzy. Następnie napisałam, że prąd I dwa rozgałęzia się na I cztery i I pięć, wobec czego mogę napisać, że I dwa to jest I cztery plus I pięć. Jeszcze dalej mogłabym napisać, że tu do węzła wpływa mi prąd I trzy, I pięć oraz I cztery. Więc mogłabym napisać, że I jeden to jest I trzy plus I pięć plus I cztery. Ale to nie będzie już równanie niezależne, dlatego, bo zobacz, I cztery plus I pięć to jest I dwa, wobec tego mam I trzy plus I dwa i to równanie już tutaj mam, prawda? Czyli to nie jest niezależne równanie. Z pierwszego prawa Kirchhoffa mogłam napisać dwa niezależne równania i już je mam. Trzy pozostałe powinnam napisać z drugiego prawa Kirchhoffa. Czyli będę obchodziła każde oczko, mogę wyznaczyć różne kierunki przechodzenia przez to oczko, nie ma problemu. Natomiast ja wszędzie będę szła zgodnie z, zgodnie z kierunkiem ym, wskazówek y, zegara, bo tak mi będzie prościej. I będę miała trzy oczka. Pierwsze, drugie, trzecie. I będę teraz pisała wszystko, co się dzieje, pilnując tylko konwencji, bo w tym całym zapisie najważniejsze jest to, aby dobrze dobrać znaki, plusy i minusy. Czyli jak już mam rysunek i mam już wyznaczone zupełnie przypadkowo natężenia przepływających prądów i mam zupełnie dowolnie wybrane to, w jaki sposób poruszam się w oczku, w każdym oczku mogę inaczej. Mogę w jednym zgodnie z ruchem wskazówek zegara, w drugim przeciwnie, ale żeby się nie pogubić, najlepiej jest, no jak już gdzieś idziemy zgodnie, to już wszędzie zgodnie, jak gdzieś idziemy przeciwnie, to wszędzie przeciwnie, ale da się to na każdy sposób rozwiązać. Ważne jest, żeby teraz trzymać się pewnej konwencji. Konwencja jest następująca. Jeżeli będziemy przechodzić przez, mm, przez źródełko od minusa do plusa, czyli idziemy w ten sposób, to biorę to źródło ze znakiem plus, bo idę do plusa. Natomiast jeżeli będziemy przez oczko przechodzić w drugą stronę, czyli tak jakby od plusa do minusa, to idziemy do minusa i piszemy minus epsilon. Jeżeli z kolei przechodzimy przez opornik, gdzie jest opór R i przez który płynie prąd I, to jeżeli idziemy zgodnie, może najpierw, no dobra, jeżeli idziemy zgodnie z przepływem prądu, to mamy minus I R, natomiast jeżeli przechodzimy przez oczko przeciwnie do przepływu prądu, czyli w lewo, to bierzemy plus I R. I teraz zapisujemy te epsylony i te iloczyny I i R, czyli właśnie napięcia, W tej konwencji plusy, minusy, plusy, minusy i tak dalej. I na końcu piszemy równa się zero. I to będzie prawidłowy zapis. To teraz zobaczmy, jak to będzie w przypadku tego pierwszego oczka. Muszę wybrać jakiś punkt startowy. Powiedzmy, że punkt startowy będzie tutaj. Tu jest mój start. Przechodzę przez najpierw siłę elektromotoryczną epsilon jeden od minusa do plusa, wobec czego piszę plus epsilon jeden. Następnie przechodzę przez opornik R jeden do góry i prąd też płynie do góry, więc piszę minus i to, które przepływa przez ten opornik, czyli I jeden i ten opornik, czyli R jeden. Następnie idę w prawo przez opornik R dwa. Prąd płynie w prawo, ja przechodzę w oczku w prawo, więc znowu minus, bo jest zgodne przechodzenie, I jeden i tym razem opornik R dwa. I następnie idę do dołu w tym oczku, przechodzę przez opornik R trzy do dołu i prąd płynie też do dołu. Tym razem jest to prąd I trzy, bo tak zaznaczyłam, opornik R trzy i wracam do punktu startowego, czyli piszę, że to jest równe zero. Analogicznie robię z drugim oczkiem. Powiedzmy, że tu jest punkt startowy. Przechodzę przez siłę elektromotoryczną od, min-, od plusa do minusa, czyli będzie minus i ta siła elektromotoryczna, która tutaj jest opisana, to jest epsilon trzy, czyli minus epsilon trzy. Następnie idę przez opornik R trzy do góry, a prąd płynie do dołu. Przeciwne zwroty, więc znak plus. Prąd I trzy przez opornik R trzy. Następnie idę w prawo, od minusa do plusa, skoro do plusa to plus epsilon dwa. I na koniec idę do dołu, prąd płynie też do dołu, wobec tego minus I dwa R cztery i wracam w lewo, czyli wracam do punktu startowego, piszę równa się zero. I na sam koniec to trzecie oczko, powiedzmy, że tu jest punkt startowy. Idę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli najpierw w lewo, płynie prąd I cztery, jest opornik R sześć, idę w lewo, prąd płynie w lewo, wobec czego minus. Następnie idę tutaj od plusa do minusa, skoro do minusa to minus epsilon cztery. Następnie idę w prawo od minusa do plusa, skoro do plusa to plus epsilon, ten, który był tutaj, czyli trzy. I idę do dołu, prąd płynie do dołu, minus I cztery R pięć równa się zero. Mam układ pięciu niezależnych równań z pięcioma niewiadomymi, więc da się go rozwiązać. Natomiast w momencie, kiedy to są różne oporniki i różne siły elektromotoryczne, to ten taki układ jest dosyć trudny do rozwiązania. Trudny pod kątem matematycznym, bo tutaj fizyka się kończy, fizyka została zapisana, pozostaje matematyczne rozwiązanie takiego układu równań i takiego trudnego układu równań na pewno nikt nie będzie Ci kazał liczyć na piechotę. Natomiast teraz zrobimy sobie takie zadanie, które właśnie można zrobić na piechotę.
Pochodzi ze zbioru zadań W S I P i jest następujące. Oblicz natężenie prądu płynącego przez amperomierz w obwodzie przedstawionym na rysunku. Zobacz, że tutaj ten mm, obwód jest troszeczkę prostszy, ale już jest w jakiś sposób złożony. Mogę powiedzieć, że to jest jedno oczko, natomiast to jest drugie oczko i interesuje nas prąd płynący przez, oporni-, przez, przez amperomierz. Pierwsze, co robię, to ja rysuję jakieś prądy, czyli skoro tu jest plus, a tu jest minus, to zakładam, że prąd płynie, płynie od plusa do minusa. Mogę napisać, że tu płynie prąd I jeden, płynie dalej tędy, płynie dalej tędy, napotyka na węzeł i musi się rozgałęzić. Ponieważ tu jest opornik drugi, więc napiszę, że tu płynie prąd I dwa, tu jest opornik trzeci, więc napiszę, że tu płynie prąd I trzy, I dwa i I trzy potem się łączą z powrotem w I jeden. Czyli z pierwszego prawa Kirchhoffa mogę zapisać pierwsze równanie, że I jeden to jest I dwa plus I trzy. Mam trzy niewiadome. Ja chcę znaleźć tylko jedną, I dwa. Natomiast tak naprawdę mam równanie z trzema niewiadomymi, czyli potrzebuję jeszcze dwa inne równania, żeby rozwiązać ten układ równań i znaleźć każdą z tych trzech niewiadomych, albo tylko tą jedną, która nas interesuje. W tym przypadku interesuje nas tylko prąd I dwa. Zaznaczam sobie dwa oczka. To duże niech będzie pierwszym oczkiem, to małe niech będzie drugim oczkiem. Co mogę zapisać dla pierwszego oczka? Będę szła w ten sposób. Powiedzmy, że to jest punkt startowy. Przechodzę przez R W, czyli opór wewnętrzny tego ogniwa. Taka jest tutaj y, koncepcja. Mm, idę w prawo, prąd wpłynie w prawo, czyli minus I jeden R W. Następnie do dołu, prąd płynie też do dołu, minus I jeden R jeden. I jak będę się poruszała w tym y, oczku? Mogę iść albo tą drogą, żeby zamknąć oczko, albo mogłabym iść tą drogą, żeby zamknąć oczko. Nieważne, którą drogę wybiorę, da się to rozwiązać. Natomiast nie mogę wybrać dwóch oczek, że jedno oczko to będzie z tą drogą, a drugie oczko to będzie z tą drogą, bo to nie będą dwa niezależne oczka. Potrzebuję to duże oczko, którąś z tych dróg i to małe oczko w środku, więc powiedzmy, że ja w tym dużym oczku pójdę tą drogą, w ten sposób. Czyli teraz patrzę tutaj, co się dzieje u góry, czyli u góry przechodzimy sobie w lewo przez opornik R dwa, prąd płynie w lewo, czyli minus I dwa R dwa. Płynę, płynie nam prąd przez amperomierz, ale przyjmujemy, że to jest idealny amperomierz, że tutaj się y, nic nie dzieje, że nie ma na nim, że on nie ma żadnego oporu, nie ma tu żadnego spadku napięcia, więc wracamy dalej tutaj od minusa do plusa, więc napiszemy plus epsilon jeden równa się zero. Pierwsze oczko mamy z głowy, tak szliśmy od minusa do plusa, stąd jest plus. I teraz robimy sobie drugie oczko, drugie to malutkie oczko tutaj, powiedzmy, że idę w ten sposób.
Niech to będzie punkt startowy. Idę w lewo, prąd płynie w lewo, minus I trzy R trzy. Następnie idę w prawo przez opornik R dwa, a prąd płynie w lewo, czyli plus I dwa R dwa równa się zero. Układ trzech równań z trzema niewiadomymi. I my w jaki sposób mamy wyznaczyć tutaj to, ten, ten prąd I dwa. W jaki sposób to zrobić? No mam nadzieję, że zrobię to w najprostszy sposób. Czyli chciałabym wszystkie prądy sprowadzić do prądu I dwa. Czyli chciałabym opisać prąd I jeden przy pomocy prądu I dwa i opisać prąd I trzy przy pomocy prądu I dwa i wstawić na koniec do tego równania. Czyli najpierw zacznę od tego równania ostatniego. Mogę napisać, że I trzy R trzy jest równe I dwa R dwa, wobec tego I trzy jest równe I dwa R dwa przez R trzy. Udało mi się opisać prąd I dwa przy pomo- udało mi się opisać prąd I trzy przy pomocy jednej niewiadomej, której szukam, czyli prądu I dwa. Analogicznie robię z tym równaniem, z równaniem numer dwa, czyli napiszę sobie najpierw, że epsilon jeden jest równe I jeden R W plus I jeden R jeden plus I dwa R dwa. I dwa przerzucam na drugą stronę, epsilon jeden minus I dwa R dwa jest równe, a tu wyciągam I jeden przed nawias. I jeden R W plus R jeden i dzielę przez to, co stoi przy I jeden, bo chcę wyrazić I jeden przy pomocy wiadomych i przy pomocy jednej niewiadomej, tej, której szukam, czyli I dwa. Epsilon jeden minus I dwa R dwa podzielone przez R W plus R jeden. I wszystko będę wstawiała teraz do tego pierwszego równania. Czyli mam, że I jeden, czyli epsilon jeden minus I dwa R dwa podzielone przez R W plus R jeden jest równe I dwa, tego nie rozpisywałam w, w żaden sposób, i plus I trzy, czyli I dwa przez R dwa przez R trzy. I teraz po prostu muszę to obliczyć. Muszę obliczyć I dwa. Ja będę chciała to zrobić po prostu na wzorach, więc to, co najpierw zrobię, to pomnożę przez ten mianownik. Mam tu jeszcze chyba jedną stronę. Nie, nie mam jeszcze jednej strony. Dobra, ok. Jak nie mam jeszcze jednej strony, no to muszę się tutaj zmieścić. Wobec tego zrobię sobie kreseczkę. Mnożę przez mianownik. Epsilon jeden minus I dwa R dwa jest równe I dwa. Powiedzmy, że no dobra, jeszcze nie wyciągam przed nawias. I dwa R W plus R jeden plus I dwa R dwa przez R trzy R W plus R jeden. Super. No i teraz chciałabym mieć I dwa po jednej stronie, czyli tu będę miała epsilon jeden, tu będę miała I dwa i I dwa wyciągnę przed nawias. W nawiasie będę miała R dwa Plus to coś, czyli R W plus R jeden i jeszcze to, co stoi tutaj, czyli R dwa przez R trzy, R W plus R jeden. I na koniec dzielę przez wszystko, co stoi przy I dwa, czyli będę miała epsilon jeden podzielone przez R dwa plus R W plus R jeden plus R dwa przez R trzy, R W plus R jeden. I sztuką teraz jest tak podstawić, żeby się nie pomylić. I dwa będzie równe epsilon jeden, czyli cztery i pół wolta, R dwa to jest trzy, trzy ohmy plus R W to jest pół ohma plus R jeden to jest pięć ohmów plus R dwa przez R trzy to jest trzy przez sześć, czyli to jest po prostu pół. I mam R W plus R jeden, czyli pół ohma plus pięć ohmów. Wspaniale. Teraz to do kalkulatora trzeba jeszcze tylko wklikać. cztery i pół, nie tak, cztery i pół podzielone przez trzy plus pół plus pięć plus pół razy pięć i pół i dostajemy zero przecinek cztery. Czyli to jest zero przecinek cztery ampera, ponieważ natężenie prądu mierzymy w amperach. Jak widzisz, nawet wtedy, kiedy to są tylko trzy prądy, rozwiązanie takiego zadania no nie jest takie proste i oczywiste, szczególnie na początku. Trzeba troszeczkę się zastanowić, zanim się zacznie liczyć, co z którego równania wyciągamy, żeby się po prostu nie pogubić i nie wkopać w jakieś takie bardzo trudne przekształcenia, albo że koniec końców wychodzi nam, że zero równa się zero. Czyli najpierw myślimy, potem dopiero rozpisujemy. Wiem, że to może wyglądać skomplikowanie, ale naprawdę jest to do ogarnięcia. Trzeba tylko troszeczkę przykładów zrobić i przede wszystkim opanować konwencję. Mam nadzieję, że prawa Kirchhoffa po tym filmiku mniej Cię przerażają. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, to proszę zostaw kciuka w górę, a jeżeli tego jeszcze nie robisz, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Tyle na dziś, cóż mogę powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym materiale.